Siemaneczko, moi kochani, z tej strony Nygusek. Dzisiaj pogramy sobie w Minigames na MySG. Na razie jesteśmy na 4.18. Na razie jesteśmy na Blitz SG. Sorki, zamówiłem się. Dobra, a więc tak, pchamy się chyba na środek, bo to będzie najlepsze wyjście, jak na razie. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lecimy na środek. Nie, fuck. To był jednak zły pomysł. Gdzie tu iść? Idziemy tam. Nie, jeszcze nic nie będę miał. No, no. Wypieprzaj downy. Fuck, pieprzony down. Nie. No chodź tu. Celu. Jeszcze mnie dednie. Nie. Uff. Dobrze, że ja w ogóle wyciągnąłem ten miecz. To się nazywa pro. PvP. Muszę chwilę poczekać, bo na razie to ja dużo nie przeżyję. Jest. Dwie enderperle. Chyba, wiecie, nagram odcinek z Survivala 1.8 albo z Penguin Packa. Nie no. Nie będę tam lepiej wchodził. Sorry, jak mogą być jakieś hałasy w tle, ale jak wiecie, z odcinka Demiza mam młodszą siostrę, no i mamę, jak to chyba większość z was. Sorki, miałem małe cięcie, ale to przez te lagi, bo miałem takiego laga, że masakra. Tutaj jeszcze nie byliśmy. Przeszłem kawałek, ale to dlatego, że... O nie, nie idę tam, bo tam jest szkielet. Ale to dlatego, że musiałem się trochę odlagować. Chciałem zobaczyć, czy się drugi raz nie zlaguje. Fuck, boję się już. Jest. Trzy pieczone kurcycki. A czysto.
Nie, szkielet! Nie! Nie, uciekaj, serduszko, nie! Przez szkieletu! Dobra, idziemy na drugą arenę. Albo nie, wiecie co, pójdziemy na Gun Game. Pójdziemy na Gun Game. Pójdziemy tam, gdzie jest najwięcej graczy, tylko że na razie tu jest, jesteśmy. No nie. Przepraszam, ale trochę mi coś, że tak powiem, skrzypi krzesło. No i lata mi cała klawiatura, jak słyszycie. 4, 3, 2, nie będę się lepiej opierał. 1. Lecimy. Sorry, jak czasem będę łapał za mułę, bo trochę się stresuję tak szczerze przed nagrywaniem. I to w jakimś sensie też działa, że tak powiem. Zapraszam również na kanał Mineretto i ES. Polecam. Nie. Będzie pierwszy filmik z intrem. O Jezu, przepraszam też, jak będziecie słyszeli myszkę, ale będę musiał coś z tym zrobić, tylko to chyba nic na to nie poradzę. Postaram się po prostu mówić głośniej od tej myszki. Nie, nie jest. 7 zabójstw, serio. Prokox. No, jest trochę koksem w jakimś sensie. Tutaj co niektórym to widzę dobrze idzie, ja jeszcze jestem zamulony w rozwoju. Oczywiście na Gun Game. Nie udało mu się awansować. Jestem najgorszy chyba na tej arenie. Nie, jeszcze Smirtek. Ale to nie. Procox. Już wiemy, kto wygrał tą arenę. I także wiemy, kto przegrał tą arenę. Przegrałem ja. A wygrał Procox. Szybciej, szybciej. Nie, Procoxu. Teraz mam szansę, mam szansę, naprawdę. Brakuje mi do niego 14 zabójstw. Nie mam szans. Jezu, jeden level, proszę. Chodź tu. Chodź tu, no dawaj, dawaj, nie uciekaj, nie bój się. Nie! Ja kurczę, Procox, jaki jest Procox w ogóle. Aż się boję do niego podejść.
Nie, koksu, zostaw mnie. Jak widzicie, mam skina. Gram na Minecraft Zycu. Dokładnie to Minecraft Zycu. Jezu, nie mam szans w ogóle go zabić. Chociaż jakby mnie ktoś od tyłu nie wziął, to może bym miał szansę, bo już po nim. Jaka kość magiczna. Koniec. Czekajcie, sprawdzę, ile nagrywam. 6 minut. Oj, sorki. Tak nagrywam Camtasia. Jak wejdziesz jakoś przypadkowo na ten filmik i chcesz zobaczyć moją mordę, to napisz w komentarzu, czy chcesz vloga, czy nie. Jest, nie ma Prokoksa. Jak chcecie więcej minigamesów, to też piszcie. I jeszcze jedna sprawa też do komentarzy. Napiszcie, czy chcecie minigierki, czy nie, bo mam zamiar je skończyć, bo jest mała oglądalność. Największa była przy jedną z najlepszych gier, które nagrałem właśnie w minigierkach. To było pod grą Golenie, było 14 wyświetleń. Tak, tylko 14. Ale wiecie co, dziękuję wam bardzo, to mnie tak ucieszyło, jak zobaczyłem, że mam 70 wyświetleń pod pierwszym filmem, który był z nich najgorszy. To aż mi zachciało się w ogóle nagrywać, nie? Jeszcze raz dziękuję. Diablo. Wiecie co? Chyba zagram sobie w Diablo. Mam Diablo 2, nieużywaną nawet. Z dodatkiem tam jakimś. I chyba sobie pogram. Siema Diablo. Dzisiaj będę w ciebie grał. Patrzcie, jaki gej. Hogojo. Pół serca i koniec. Dedłem. Umarłem. Jestem najgorszy. Lolo. Lolo, bolo, lolo, bolo, bolo, bolek i lolek. Chodź tu swoją. No umrzyj. Ty też umrzyj. Jest, umarłeś. Jest. Ale... O, jest, to ja go zabiłem. Co chcesz, chomik? Co chcesz?
No i co tam jeszcze? O nie. Jezu, jacy ci goście są w ogóle pro w tym Gun Game. Ale ja też zły nie jestem. Jak mi nie wierzycie, że jestem nawet dobry, to wejdźcie sobie na odcinek z Demizem. Tam właśnie pod koniec też był Gun Game. No i sobie dobrze radziłem. Nie ma szans. Ja pierdziule. Kuźwa. 2 minuty zostały i chyba zakończymy ten odcinek. Koniec. Ale dobra, jeszcze sobie zagram jedną rundkę na TNT Run. Jedna rundka nikogo nie zbawi. Chociaż mnie zbawi, bo się będzie długo renderował filmik, ale dobra. Idziemy sobie tutaj. Pójdziemy tu. <laughs> I czekamy. Głupie krzesło. Będę musiał sobie kupić WD-40. Albo po prostu je przykręcić, bo jest do połowy rozkręcone. Nie podnieca się, że dostał się jako 10. Podejdźmy do tego na spokoju. Chciałam tam skoczyć. Jak myślicie, nagrać coś z Metina, czy nie? Chociaż ja lamię w Metina, ale spoko. To chyba raczej nie nagram. Mam, ale lamię. Jestem jedyny u góry. Zacznijmy biec. A, i przepraszam was, że nie było tydzień odcinków, ale tak to wyszło, no szkoła, obowiązki też, no. No i nie było odcinków, ale teraz będę się nie... Będę się starał dodawać jakoś bardziej, no... Jakoś na ustalone dni będę się starał dodawać. Częściej po prostu. I myślę, że będzie fajnie. Tylko ta oglądalność musi iść w górę. Ile jeszcze? O, dostałam monetę. Za chwilkę nagram jeszcze coś może z SCB.
Nie wiem, tylko raz grałem w te SCB właśnie. Wiem, że podobno klasa kaktus jest najlepsza. I tego się trzymajmy. Oczywiście najlepsza bez VIP, bo VIP zawsze mają lepiej. Mam szansę wygrać tą rundę. Muszę się tutaj utrzymać. Zostały 3 osoby. Double jump. Ja pizgam. I co do wieku, bo wiem, że może się wydawać, że jestem bardzo młody, ale nie. Mam 13, prawie 14 lat. Gdzie on jest? No nie wiem, niby zostało nas tylko dwóch, ale ja tu nikogo nie widzę. Nie chcę patrzeć w górę, bo prawdopodobnie... A tam jest. Niech on spadnie już. No mam 13,5 można powiedzieć lat. No. Będę musiał zainwestować w jakiś mikrofon, bo na razie to mam mikrofon z kamerki, ale chyba mnie dobrze słychać, jak myślicie? Jak ktoś oglądał kiedyś wujka Obera, nie wiem jak to się czyta, to jest też mój kolega, to też polecam jego kanał. Jezu, klocków mi brakuje. Tamten to jest chyba jakiś cheater. What's up? Nie! A więc tak, drugie miejsce. Dobra, i to będzie na koniec. Na razie.